Dobry wieczór Państwu. Kilka dni temu pokazywałem maluchy kirysków Corydoras CW010 Gold Laserów, odmianę uzyskaną w hodowli, odmianę czerwoną, RED. Tu właśnie jeden z tych maluchów. Tutaj za kamieniem napowietrzającym drugi. Tak więc maluchy rosną, rozwijają się, dostają żywą artemię w taki sposób, jak opisywałem w swoich artykułach. No i tutaj, proszę Państwa, myślę, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. Mam dwa kolejne tarła. Z jednego zebrałem 9 ziarenek, dzisiaj zebrałem aż 35. Z tego drugiego właśnie dzisiaj się wylęgły młode. No a z kolejnego zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie sytuacja wygląda no, na pewno pozytywnie. Sam jestem zdumiony, że te kiryski tak wcześnie u mnie podeszły do tarła. Przywiozłem je z Niemiec w czerwcu. Miałem zamówione je na marzec. Niemiecki hodowca, który je dla mnie trzymał, no, na tyle dobrze je karmił w takich dobrych warunkach, że ja właściwie trzymałem rodziców tych maluchów nie w akwarium tarliskowym, tylko w większym akwarium na odchów z innymi też kiryskami. Kiryskami Corydoras similis red, które też prezentowałem. No cóż, tak się zdarzyło, że podeszły do tarła, co oczywiście mnie bardzo cieszy. Piękna czerwona barwa, mutacja uzyskana w hodowli, nie sztucznie przez manipulację genami czy jakieś tego typu zabiegi. Po prostu hodowca niemiecki zauważył, że w ikrze, które złożyłem mu gold lasery, kilkanaście ziarenek się różni od innych, no i w ten sposób udało mu się wyodrębnić tą odmianę i ją później utrwalić. Jeszcze raz rzut tutaj bliżej na malucha, który się znajduje bliżej, wyraźny czerwony kolor widoczny już u tych maluchów. Mnie osobiście bardzo ten gatunek, jego odmiana hodowlana się podoba. Dziękuję bardzo Państwu.